Witam, zapraszam na film, w którym tym razem pokażę, tak jak obiecałam, jak przerobić stare aluminiowe garnuszki na piękną miedzianą dekorację pasującą do wcześniej pokazanego czajniczka. Jak go zrobić, możecie zobaczyć w kartach podpowiedzi. Zaczynamy od pomalowania naszych garnuszków miedzianą farbą w sprayu. Ale uwaga, moje garnuszki będą tylko dekoracją. Jeśli chcielibyście, aby wasze garnuszki były wazonikami, doniczkami albo słonkami doniczek, to koniecznie wcześniej musicie je pomalować farbą podkładową, która wzmocni przywieranie farby. Możecie to zobaczyć na filmie w kartach podpowiedzi, kiedy robiłam dekoracyjne filiżanki. Natomiast tylko do dekoracji wystarczy je po prostu pomalować. Po wyschnięciu farby moje garnuszki są ślicznie miedziane, ale mi takie garnuszki nie pasują do reszty moich miedzianych dekoracji. Muszę je postarzyć i troszeczkę uatrakcyjnić. Zrobię to za pomocą decoupage z papieru ryżowego, którego ozdabiałam również czajniczek. Na papierze ryżowym odrysowuję wzór za pomocą pędzelka namoczonego w wodzie. Dzięki temu łatwo mogę mój wzór wytrzeć. W ten sposób wydarty wzór łatwiej dopasowuje się do podłoża i nie zostaje rant po wycinaniu nożyczkami. Takiego obrazka jednak nie mogę nakleić na miedzianym podłożu, bo przestanie być widoczny. Zaznaczam wielkość mojego obrazka i to miejsce maluję białą farbą akrylową. Teraz zostawiam do porządnego wyschnięcia.
Po dwudziestu czterech godzinach farba jest sucha i bezpiecznie można robić decoupage. Pomalowaną na biało powierzchnię maluję teraz cienką warstwą białego kleju do drewna typu Wikol. Kładę na nim suchy obrazek i delikatnie przyklejam. A następnie smaruję cienką warstwą kleju. I pozostawiam na dwadzieścia cztery godziny do wyschnięcia. Kiedy warstwa kleju jest już dobrze zaschnięta, smaruję drugą warstwę, tym razem grubszą warstwę kleju. Po wyschnięciu nawet grubo położony biały klej Wikol staje się przezroczysty i zabezpieczy mój obrazek tak, jak byłby polakierowany. Teraz, po dobrym wyschnięciu kleju Wikolu, muszę mój obrazek troszkę podcieniować, aby połączyć go z podłożem miedzianym mojego garnuszka. Lekko pociemnię brzegi, aby sprawiały wrażenie, że obrazek jest w głębi. Przy okazji farbami akrylowymi postarzę cały garnuszek, aby pasował do moich starych miedzianych garnków.
Aby obrazki decoupage na garnuszkach były podobne do obrazka na dzbanku, tak samo je wykończę, przyklejając wokół ozdobny sznurek. Przycięte kawałki sznurka maluję farbą w sprayu na kolor miedziany. Po wyschnięciu mogę je przykleić wokół obrazka. Sznurek przyklejam klejem na gorąco, ale jeśli chcecie, aby mocniej się trzymał, można go przykleić klejem polimerowym. Na połączeniu końcówek sznurka przykleję ozdobny koralik.
Popatrzcie, jak ładnie wyglądają moje garnuszki z przodu, gdzie jest obrazek decoupage, jak również z tyłu, gdzie obrazka nie ma. Teraz moje garnuszki pięknie pasują do zrobionego wcześniej dzbanuszka. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam na mój kanał, gdzie znajdziecie wiele innych ciekawych dekoracji na wszystkie cztery pory roku i różne okazje. Aby nie przegapić kolejnych nowych filmów, zapraszam do subskrybowania kanału i włączenia koniecznie powiadomień.